Słuchajcie, pojawił się na tyle ciekawy sygnał, że twórca wskaźnika, który dzisiaj sobie omówimy i nieraz wcześniej pojawiał się na tym kanale, poinformował właśnie o sygnale, który dzisiaj sobie przytoczymy. Jest to nikt inny niż John Bollinger, czyli twórca wstęg Bollingera. I widzimy tutaj na Twitterze, że napisał o formacji double bottom, czyli W bottom, właśnie na Bitcoinie. Tak więc John poinformował o formacji double bottom lub inaczej W bottom, ponieważ ta formacja przypomina literę W, połączona z jego wstęgami oraz odbiciem się od wsparcia z szczytu z marca ubiegłego roku. Ale zanim niektórzy z Was się podniecą i wrzucą cały majątek na dźwignię razy sto, to ja podkreślę, że to wszystko, co dzisiaj mówimy, znajduje się na wykresie jednotygodniowym, więc ewentualne skutki tego typu formacji mogą mieć miejsce na przestrzeni kolejnych tygodni, a nie godzin po obejrzeniu tego materiału. Miejmy to na uwadze i skupmy się na tym, co mamy teraz przed sobą i zaczniemy sobie właśnie od tych sławnych wstęg. Mamy tutaj trzy linie, czerwoną, niebieską i zieloną. Dolna to jest średnia, która liczy dwa odchylenia standardowe od ceny bitcoina. Środkowa linia to jest średnia krocząca, licząca dwadzieścia ostatnich okresów, nawet mamy tutaj w nazwie. A górna wstęga to jest średnia licząca dwa odchylenia standardowe. I co one nam pokazują? Pokazują nam kilka rzeczy. Po pierwsze to zmienność na rynku, czyli im szersze są te wstęgi, tym większa jest zmienność i rzeczywiście po tym, jak te wstęgi były dosyć ściśnięte, to duży eksplozywny ruch bitcoina spotkał się z rozszerzaniem tych wstęg. Zatem oprócz zmienności to wskaźnik ten również obrazuje nam potencjalne wsparcia oraz opory. I to ciekawe, to ceny w tych strefach zazwyczaj znajdują się około dziewięćdziesiąt pięć procent czasu, więc z pewnością warto brać pod uwagę ten wskaźnik przy swoich analizach, a jeśli jesteś z tym kanałem na bieżąco i strategiami, które tutaj wrzucałem, to wiesz już, że nieraz właśnie przy moich strategiach osobistych korzystałem z wstęg Bollingera lub ich różnych pochodnych. A jeśli obchodzą Ciebie już właśnie takie przygotowane strategie tradingowe, to ja wszystkie Tobie podlinkowałem pod tym materiałem w opisie, a na samym jego górze to znajdziesz link do Telegrama, na którym dzielę się moimi konkretnymi zagraniami zarówno na spot, jak i na dźwigni. W ostatnim czasie po reinwestycji zysków w okolicy szczytu ponownie zaczęliśmy wchodzić w rynek, ale to nie wszystko, jeszcze jest dużo do ugrania, tak więc zapraszam i wracamy teraz dalej do naszego Bollingera. Zatem zaznaczmy sobie szczyt z marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i widzimy, że Bitcoin idealnie się od niego odbił. Szczyt wówczas wynosił około siedemdziesiąt cztery tysiące dolarów i tak się składa, że na chwilę lokalny dołek właśnie od tego punktu się odbił, a gdy cena dotyka tej dolnej linii, to może być wyprzedana, podobnie jak R S I. Zatem potencjalnie tworząca się formacja double bottom na naszych oczach mogłaby rzeczywiście wskazywać na to, że lokalny dołek mamy za nami i perspektywa kilku następnych tygodni może być zdecydowanie przyjemna dla osób, które postanowiły robić zakupy w ostatnim czasie. Jednak aby to potwierdzić, to będzie trzeba być na bieżąco. I co ciekawe, to te wstęgi nie są jedynym wsparciem, z którym cena spotkała się w ostatnim czasie. Jasne, był ten szczyt z marca, ale jeśli również dołączymy sobie tutaj wskaźnik Supertrend, no to znajduje się on idealnie w momencie odbicia ceny Bitcoina od niego. Wyłączę te wstęgi na chwilę, aby były bardziej widoczne i tak to wygląda. Co więcej, mamy najzwyklejszą średnią kroczącą pięćdziesiątkę, która w tej hossie również świetnie sprawuje się jako wsparcie. Zatem dobrze widzieć kolejne takie potwierdzenie od kolejnego wskaźnika, który bierze inne dane pod uwagę, ponieważ nie ma co za bardzo patrzeć na zestaw wskaźników, który bierze te same dane pod uwagę, tylko na przykład inaczej wszystko obrazuje lub inne kolorki daje, no to nie. Łączenie różnych wskaźników, które badają różne czynniki, da Tobie o wiele lepszy wgląd w to, co rzeczywiście dzieje się na rynku i za jego kulisami, więc warto mieć to gdzieś tam na uwadze. Ale to nie wszystko, ponieważ Bollinger w tym zrzucie ekranu dorzucił tutaj jeszcze dwa wskaźniki pod tym wykresem cenowym, które już nie zostały opisane, ale również mogą się przydać. I pierwszy z nich to jest Bollinger Bands Percent B, czyli wskaźnik pokazujący, gdzie cena znajduje się względem wstęg. I mamy ten oscylator podzielony na trzy strefy, czerwoną, niebieską oraz zieloną, czyli bardzo intuicyjnie. Widzimy tutaj, że wraz ze spotkaniem się tym wsparciem technicznym, to również na tym wskaźniku weszliśmy w tą zieloną strefę, która jeszcze nam lepiej obrazuje potencjalne miejsca na wejście w rynek. Natomiast trzeba podkreślić, że z perspektywy tego wskaźnika B B percent B możemy się konsolidować w tej niebieskiej strefie i nawet odbijać się od tej zielonej. Natomiast zakupy przy każdym takim punkcie styku lub okolicach nawet tej zielonej strefy, tak jak to było w korekcie z zeszłego roku, no to były to bardzo dobre momenty na zakupy. I nie mówię, że teraz jest tak samo, to nie jest żadna porada inwestycyjna. Jeśli chcesz usłyszeć poradę inwestycyjną, to już Ci mówię. Zainwestuj dosłownie jedną sekundę swojego czasu, aby kliknąć subskrybuj pod tym materiałem. Historia pokazała, że opłacało się być na bieżąco z tym, co tutaj wrzucam oraz tym bardziej wyciąganie wniosków i ja nie zamierzam tego zmieniać. A drugi oscylator, który znajdzie się na samym dole, to jest Bollinger Bands Width, czyli szerokość tych wstęg. Zatem jest to wskaźnik, który pokazuje, jak szerokie aktualnie są wstęgi, czyli idąc dalej, bada to aktualną skalę zmienności. Zatem niskie wartości, tak jak teraz, oznaczają konsolidację i rzeczywiście w ujęciu tygodniowym, no to konsolidujemy się od tego tutaj wsparcia, nieco wzwyż się odbijamy, no i nadal cały czas znajdujemy się w tej strefie. Zatem te dwa wskaźniki tak naprawdę pokazują nam to samo, co widać na wstęgach Bollingera, ale w taki bardziej no, wyraźny sposób. I w dużym skrócie to sam fakt, że te wstęgi ostatnio się coraz bardziej zacieśniają, może to wskazywać na potencjalnie nadchodzący duży ruch w perspektywie kilku tygodni od teraz, tak jak to było w poprzedniej korekcie, gdy te wstęgi były podobnie zacieśnione, oraz w trakcie konsolidacji tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zatem potencjalnie rzeczywiście coś ciekawego nam się tutaj szykuje. Jednak aby ta formacja przytoczona przez autora wstęg Bollingera została potwierdzona, no to musimy poczekać kilka tygodni. Jeśli rzeczywiście ma ona aktualnie miejsce, to cena będzie wyżej. Natomiast wyłapywanie tego typu formacji zawczasu może być dobrym ruchem, ale tylko wtedy, gdy to ma rzeczywiście podłoże w rzeczywistości i patrząc przez pryzmat różnych wskaźników oraz danych, to prawdopodobieństwo potwierdzenia takiej formacji może być wyższe niż niższe.
Aktualna sytuacja jest o tyle ciekawa, że jeśli zerkniemy sobie raz jeszcze na poprzednią korektę, z którą mamy wiele podobieństw, no to tutaj potencjalnie można byłoby się również doszukać tej formacji double bottom, z taką różnicą, że jednak w połowie formowania się tutaj dołu mieliśmy flash crash, więc to już można byłoby interpretować na kilka różnych sposobów. Natomiast faktem jest, że w okolicach tych dołków kupowanie się po prostu opłacało i Bitcoin potem poleciał do góry. I jeśli na chwilę zejdziemy na interwał jednodniowy, no to zobaczymy, że wówczas w okolicach dołka z poprzedniej korekty stworzyła nam się bycza dywergencja na wskaźniku R S I i tak się składa, że aktualnie również taka dywergencja ma miejsce od końca lutego aż do teraz. Tak więc ciekaw jestem, jak to wszystko się rozegra. Na bazie moich analiz to hossa się nie skończyła i na tą tezę rzeczywiście kładę swoje pieniądze, o czym mówiłem na Telegramie, oraz konkretne pozycje, w które ja wchodzę, oraz altcoiny, które po raz pierwszy zacząłem skupować od dłuższego czasu. No to w moim przypadku byczy scenariusz średnioterminowy by mi z pewnością nie przeszkadzał. Natomiast jeśli shortujesz po tak dużym spadku i oczekujesz tego, że z-, rzeczywiście znajdujemy się w bessie, no to podaj mi proszę Ciebie kilka konkretnych argumentów, które za tym rzeczywiście przemawiają. Ja jestem ciekaw waszej perspektywy i ja wiem, że wielu twórców po prostu prosi o te komentarze, aby zbadać sentyment ludzi do rynku i myślę, że nie ma w tym nic złego, natomiast w naszej społeczności myślę, że nieraz po prostu to, co pisaliście, się spełniało, więc warto dzielić się swoimi opiniami i tam przemyśleniami. Z chęcią usłyszę, co macie do powiedzenia. A ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym materiale już niedługo na tym kanale, więc do zobaczenia i cześć.